Buźka i Karo będą rywalizować tutaj w tym miejscu o złotą kendamę.
Cześć, z tej strony Buźka, czyli entersi.
I Karo.
Znajdujemy się właśnie w jednym z najbardziej magicznych sklepów w Polsce, który nazywa się Kuglarstwo. Jeżeli nie byliście, to już mówimy, co tutaj możecie znaleźć.
Słuchajcie, jest tutaj wszystko. Jeżeli e, lubicie różne magiczne sztuczki, albo kuglarskie e, dziwactwa, albo inne rzeczy, na przykład dla animatorów, to tutaj można naprawdę fajowskie rzeczy znaleźć. Zresztą za chwilę zobaczycie.
Co więcej, nie jesteśmy dzisiaj sami, bo jest z nami gość specjalny, właściciel tego sklepu, czyli Bas.
Cześć, witam Was z góry i z normalnej strony.
Cześć Basie, na szczęście już wyrównaliśmy poziom. Słuchajcie, Bas przygotował dla nas dzisiaj różne ciekawe, trudne, tajemnicze wyzwania zręcznościowe, pewnie na szybkość. Sami nie wiemy dokładnie, co to będzie, ale wiem, że ty już się przygotowałeś do tego odcinka.
Ależ jak najbardziej. Po kuglarsku, czyli nie.
<laughs> Czyli pewnie będzie spontaniczny odcinek. W każdym razie będziecie mogli obserwować, co będziemy tutaj wyprawiać razem z Karo. Zostańcie do końca odcinka, ponieważ będziemy mieć dla was pewną niespodziankę, ale o tym powiemy troszeczkę później.
Ej, on ma bluzę Bas, dopiero zobaczyłem.
No. Buźka i Karo będą rywalizować tutaj w tym miejscu o złotą kendamę. Dostaną mnóstwo zadań i te, to, te, które wygra, otrzyma tą złotą kendamę. No, prawie złotą. Przygotowałem dla Was pięć różnych konkurencji.
Nie możemy się doczekać.
Kuglarskich konkurencji, kuglarskich, więc nie bójcie się, na pewno wszystkie Was zaskoczą.
<laughs> Jesteśmy tego pewni.
No, na pewno.
Co ciekawego, za każdą konkurencję jest punkt.
To ja wygram.
Jest konkurencji pięć.
Okej.
Pięć.
No to co? Chyba zaczynamy.
Do dzieła.
To na czym polega pierwsza konkurencja?
Pierwsza konkurencja. Trochę historii.
O nie, byłem kiepski z historii.
<laughs> Ja też nie lubiłam.
Jest to przedmiot, który ma ponad cztery tysiące lat. I nadal jest w użyciu.
Koło.
Papier.
O, o.
Koło ma więcej lat. W prehistorii już mieli koło.
Wymyślone w Chinach, służące w dawnej, w dawnych czasach do zdobywania zamków bądź jakichś atakowania przeciwnika. Czyli pocisk.
Miecz? O.
Pocisk, który, który
Jejku, jak tajemnicze w ogóle.
Fajnie.
nazywa się i nazywał i nazywa się nadal Diabolo.
To ja już wiem, co to jest.
O, tak, tak. Ja próbowałam i nigdy mi nie wychodziło.
Okej. Wygląda to w ten sposób.
To jest jak taki złoty gral w Indiana Jonesie.
Tu są jakieś...
Takie większe, mniejsze, tak, to są kieliszki, które można pić z dwóch obu stron.
Można z tego pić. Ja kiedyś miałam takie diabolo i nie umiałam tego dobrze rozkręcić.
Czy możemy sobie chociaż kolory wybrać?
Eee, no tak, możecie wybrać kolor, jeśli to będzie fioletowy.
Fioletowy. Dobrze.
Dobrze, czyli idealnie kolory
Chyba, chyba, że,
Czyli ty wybierasz fioletowy?
entersów.
chyba, że wolisz czerwony. Zadanie będzie polegało, żeby tym oto diabolem zatańczyć na sznurku, czyli utrzymać diabolo
Super, ty różowy.
Nie, nie chcę różowych.
na sznurku tak, żeby nie spadło. Więc zadanie rozpędzić, utrzymać na sznurku i komu się uda podrzucić, to natychmiast dostaje punkta.
Ej, najpierw ty to zrób.
Dobrze. No tak, stawiam na ziemi, ale sobie przekładam od razu na sznurek. Dobra.
O, o, o! No i ten podrzut nawet prawie wyszedł.
Ty to robiłaś wcześniej?
No jasne, że tak.
No, podrzucone i złapane.
O! Ding, ding, ding!
No to dobrze, że byłaś pierwsza, to mi pokazała, jak to zrobić.
Buźka, przecież ty oglądasz czasem tych kuglarzy.
Oglądam też pingwiny na Syberii. Mam jeszcze jedną próbę.
Buźka nie wie, ale widzom mogę zdradzić, że to diabolo ma kierunek. To znaczy, że leworęczni potrzebują mieć czarną stroną do przodu, a praworęczni białą. Jeżeli zrobi odwrotnie, to nie rozkręci. Ale on o tym nie musi wiedzieć.
A każde di... Czyli dobrze ustawił.
No tak.
Ale źle zrobił.
Ale już tam był taki, taki...
To znaczy, że miałeś trzy próby i słuchajcie, ja wygrałam.
Czekaj, ostatnia, osta... bo... Nie, bo jeszcze dopiero, ale dopiero teraz się dowiedziałem, jak mam to zrobić.
Były trzy.
Tak.
Dobra, Karo wygrała tę konkurencję.
Karo, Karo otrzymuje punkt.
Uhu.
Zobaczcie. Rozkręcenie pomaga też, jeżeli zrobię dodatkową pętlę.
No właśnie. Ekstra.
Pętla pomaga rozkręcić trochę, a teraz, jak już nie mamy tej pętli założonej, możemy wyrzucić i złapać.
Halo, ekipa, mieliśmy kręcić.
Jesteśmy tutaj przy kartach, przy iluzji i najlepszych kolekcjonerskich egzemplarzach kart,
Wow.
To coś z mojej branży.
więc mam...
Ale ile tego jest?
Dokładnie.
O jacie.
No, co nie? Więc dlatego właśnie mam dla was tak, trójkątne karty.
No.
Zadanie niezwiązane z kartami.
O.
A, super! Jestem za.
Bo już mówię, będę miał jakieś fory, coś, coś.
Nie, nie, nie.
Aha, aha.
Jakbym miał zrobić trika z kartami, to żaden problem.
Będziecie teraz żonglować.
No i ekstra.
Kartami.
Czym? Czym?
Kulkami, piłkami.
O!
Więc przynoszę wam piłki.
Okej.
Ha!
Ty to, czyli...
Mamy tutaj piłki dla was.
Ale trzema piłkami myślę, że, że dam radę.
Waszym zadaniem jest zażonglować. Jak zrobicie coś ekstra.
Z trz- trzema piłkami.
No tak, tak, no takie po prostu, żeby pożonglować sobie trzema piłkami.
No, tak już nie potrafię, ale to ja się nawet popiszę, bo to, co robił Bas, czyli to podstawowe żonglowanie, e, to się nazywa kaskada.
E... Mhm.
Jeden, dwa.
Tylko trzeba zmieniać kolory, pamiętaj.
<laughs>
No.
Wiesz, mają być różne.
Jeden, dwa, trzy.
E, tylko różne mają być.
No ale to... Kody.
Jeden, dwa, trzy.
A różową próbowałeś?
Się udało. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ej, to dobrze mi idzie, naprawdę.
No nieźle.
Ale... A...
Sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Tą różową ci po... Eee, no.
Nice. No, brawo, Buzia.
Tego to nie wiedziałem, że ty to żonglerem jesteś.
Ja wiele mam ukrytych talentów.
Ale niezłym, co?
Teraz postaram się zrobić tak
Zjeżdża.
A, dlatego.
zwaną odwróconą kaskadę, e, czyli...
E, na pewno leci teraz film od tyłu.
O! Tak, to było cięcie, na pewno.
<laughs> Tak, tak, tak. Znamy te numery. <laughs> Nie dajcie się nabrać.
E, Karo, proszę bardzo.
Teraz w ogóle żonglowanie e, bardzo super wpływa na obie półkule mózgowe, bo krzyżujemy rączki i to jest super, jeżeli sobie rozwijamy po prostu mózg, więc jeżeli chcecie lepiej pamiętać różne rzeczy, to żonglowanie.
Ja zaprezentuję to.
Serio.
E, tysiąc czterysta dziesięć, bitwa pod Grunwaldem.
E, pokażę wam trzy różne wyrzuty, jak je wykonać. Jeden jest bardzo prosty. Wyrzucam, łapię. O, a to jego trudniejsza wersja. Wyrzucam, łapię. Do, spra- do sprawdzenia e, w domu, czyli wyrzucam, łapię, wyrzucam, łapię. Drugi wyrzut jest, uwaga, na skos. I w drugą stronę. W jedną i w drugą. I tak samo starajcie się nie patrzeć na piłkę, jeżeli chcecie sobie to utrudnić. I trzeci wyrzut to jest po linii prostej. Jest to jeden z najszybszych wyrzutów i często go nie widać, gdy żongler wykonuje go bardzo szybko. O.
Wielu kuglarzy występuje na ulicy. Wiecie o tym.
Wiemy, magików też.
Dokładnie, ale magicy to też kuglarze.
To prawda.
No.
Tak.
Występują, pokazują swoje umiejętności, każdy z nich tam coś innego potrafi, ale jedna rzecz ich łączy, tych występujących na ulicy.
Chodnik?
Chodnik, tak. <laughs> I to, że zbierają datki na, od ludzi.
O, to jest ta, ta przyjemna część tej pracy.
No. I teraz do was zadanie.
Mamy iść na ulicę?
Nie, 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 nigdzie stąd nie wychodzicie. E, zrobicie sztuczkę z atrybutem, który ma każdy e, kuglarz na ulicy.
Terminal?
Nie.
Mm, ale coś blisko, coś do...
Kapelusz.
Dokładnie, czyli taki terminal do przechowywania pieniędzy.
Ja na co dzień pracuję w kapeluszu.
To ja wam już niosę. Hop. Jakiś kapelusz. Idealnie. I teraz waszym zadaniem będzie założyć ten kapelusz efektownie.
O, bardzo proszę. E, mogę pierwszy.
No to był taki challenge na TikToku.
Tak, najlepiej jakoś wrzucić w taki sposób, żeby to wpadło, no.
Tak, to był, to był taki challenge na TikToku. O! Udało mi się!
To była próba, żeby nie było.
Dobre.
Aha.
Co?
A teraz będziecie mieli trzy szanse, żeby to wykonać.
Ja już się złapałam. Dwa.
Wyszło!
No i ta, tak to jest, jak podpowiadasz.
Dobrze, ale Buźka wygrał.
Czyli mam punkt.
I... No nie, no to musimy to zmienić w takim razie. O, hola hola, jeszcze trzy zadania przed wami.
Dwa.
Dwa?
Dwa, bo już trzy były.
Bo już były trzy.
Hola hola, jeszcze dwa zadania przed wami.
O, masz rację.
O tak!
Pamiętasz te triki na jedną rękę? To samo zrobimy teraz na dwie. Wziąłem dwa różne kolory, żeby było łatwiej. E, podrzut jednej i drugiej. I nie patrzymy na, na nie. Jak ci się uda, oczywiście na początku można spojrzeć. To jest jeden trik. Drugi to jest podrzucenie i uderzenie drugiej piłki w rękę.
I trzeci, wyrzucenie jednej drugiej, ale uwaga, naliczymy. Raz, dwa, nic. Raz, dwa, nic. I zawsze rzucamy od piłki w jednym kolorze albo od skarpetki lewej albo prawej, żeby pamiętać. Raz, dwa, pyk. Raz, dwa, pyk. Czwarta konkurencja jest... Hmm, czy jecie mięso?
Tak, lubimy mięso.
Jemy.
No to zobaczcie, mam tutaj...
Wszyscy teraz weganie wyłączyli odcinek właśnie.
O, przepraszamy, ale lubimy mięso.
No dobra. E, to tylko e, powiem wam, że dawny przedmiot polowania na mamuty teraz trochę ewoluował i nie, nie działa w mordowaniu mamutów.
O!
Chcecie spróbować? Mam takie z metalu.
Czyli ja mam trzymać...
Tak, tak.
Chcesz się bawić prehistorię? To będę cię za włosy ciągnął. <laughs> Ała!
Oglądają nas też weganie i inni nie mięsożercy, więc te maczugi na kiedy indziej.
O, chciałam
O.
Ale, dobra, dobra, dobra.
taką ładną.
Ale zostawię dla was
Pasek do spodni.
pasek do spodni, to nie jest.
O.
E, wasze nowe zadanie będzie rozkręcić to, to coś. Kto wie, co to jest? Kto wie,
Hula.
Hula hop.
co to jest? Hula hop, właśnie.
Ale będzie podpalone i będziemy skakać przez to.
Tak, i lew będzie tu wychodził.
Tak myślałam.
Tak, tak, tak.
Nigdy w życiu nie, nie
A ja.
Fajne hula hop.
umiałem kręcić hula hopem, chociaż miałem to wiele razy w ręku.
Buzia, hop. Jeden, dwa, trzy.
Którzy też lubią, jak im się świeci to hula.
O, LEDowy hula hop!
O. Tak, tak.
Jeden.
Wow, jaka sztuczka magiczna, jak ty to zrobiłeś?
Bo ja jestem jak Houdini. <laughs> Uwalniam się z różnych rzeczy.
Poczekaj, stań bokiem. Ja nie widzę, żebyś był jak Houdini.
Dałeś mi trefne kółko i teraz się dziwisz, że mi to nie wychodzi.
No właśnie wychodzi ci, przenika przez ciebie.
Zawsze tak śmiesznie, słuchajcie. Warto wpadać do kuglarstwa. No dobra, wygrałam.
Karo wygrała. Dostajesz punkt.
Gratuluję.
Juhu! Czyli jest dwa, dwa.
No to co, decydująca?
Jeśli już ci wychodzi coś takiego, czyli rzucanie dwóch piłek i jedna ręka jest wolna, i jeszcze udaje ci się nie patrzeć na piłki, to pora dodać trzecią. Robisz to samo, tylko trzymając tą trzecią piłkę przez chwilę w jednej ręce i przez chwilę w drugiej. I teraz wielki finał, wyrzucamy tą trzecią. Czyli zaczynamy od dwóch piłek w ręku i, i od nich rzucamy. Raz, dwa, trzy. Tada, umiesz już wyrzucać. Później jak złapać.
Jeżeli chcielibyście, żeby Bas pokazał, jak się żongluje trzema piłkami, to dajcie znać w komentarzu, a może nagramy odcinek tylko i wyłącznie z taką nauką podstawową sprzętów kuglarskich.
Będziecie się zmagać z takim rekwizytem jak kwiatowy kijek.
Jeżeli przełożyć to na angielski, to ja wiem, to będzie flowerstick.
Wow.
Waszym zadaniem, możecie sobie na początku przećwiczyć w ogóle koordynację, że każdy z was złapie za te czerwone końce.
Kontakt.
Karo złap za drugie. O. I Buźka teraz złap tutaj i przetoczcie sobie. O, właśnie tak. O. No dobre, dobre. Sprawdzimy, czy na gilgotki wszystko.
A, na gilgotki nie działa.
No. Dobra, waszym zadaniem y, będzie utrzymać to w powietrzu. Jakie triki zrobicie? No, może, możecie zrobić trochę w podrzutów, może coś od nogi. Uu. Powtórka, może coś od nogi. E,
Powtórka.
Powtórka.
powtórka, może coś od nogi. Mm, powtórka, a nie, nie powtórka, no. E, e, można zablokować kijki, nie patrzeć na to.
Mm.
E, na szczęście tu włączone są magnesy, to jest żart oczywiście, i on się bardzo dobrze lepi, czyli te wszystkie rzeczy
Fajne.
To jest śmigło.
to jest śmigło.
Ale czad.
Podpowiem wam, że żeby odbijać z jednej strony na drugą, uderzamy w tą białą część. Jeżeli uderzę w część środkową, zobaczcie, że on nie będzie zmieniał kierunku.
Dobra, Buźka, pokaż.
Ja wiem, że, że oczekujecie, że tu będzie nie wiadomo co się działo, ale wcale nie będzie.
Udało wam się zrobić te triki, czyli podrzucić i zrobić obrót. Podsumowanie. Dzisiaj było do rozdania pięć punktów.
Zaczęliśmy od diabolo.
I ja wygrałam.
I diabolo, punkt pierwszy dla Karo.
Żonglerka.
No i buzia.
I... I buzia, czyli po jeden.
Jeden, jeden.
Mhm. W kolejnym razie
Kapelusze.
Tak, czyli znowu buzia.
Później było...
hula hop.
To Karo.
Karo. O, tak szliście łeb w łeb.
No,
Można tak powiedzieć.
O, buźka w buźkę, no, buźka w Karo, no.
jeden, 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 jeden. <laughs>
I finałowy flowerstick.
No i buźka, ładnie mu poszło.
Eee, buźka, dobra.
Czyli e, dla ciebie jako zajęcie drugiego miejsca są kwiaty.
A nagroda główna, czyli złota e, kendama,
No.
Tak.
już wędruje do was.
Uhu, do buzi.
Do buzi. <laughs> Otwieraj paszczę, bo wędruje do ciebie złota, no prawie złota kendama.
Słuchajcie, e, jest mi niezmiernie miło, nie spodziewałem się tego. Chciałbym pozdrowić całą swoją rodzinę, chciałbym pozdrowić znajomych, wszystkich, którzy...
Dobra, dobra, dobra.
E, no czekaj, podaj mi poczuć jak na Oscarach.
Powiedz pokój na świecie jeszcze, że.
E, I przede wszystkim zależy mi na pokoju na świecie i żeby, e, żeby kolejne wyzwania były dla mnie równie łatwe, a przynajmniej e, przyjemniejsze.
To już możemy iść spać?
<laughs>
No Ja, ja przestaję być.
Ale, moi drodzy, ja mam pewną informację i myślę, że tutaj Karo się ze mną zgodzi.
Tak, ja też.
Mianowicie, swoją wygraną, czyli tę złotą kendamę, chciałbym...
Oddajesz mi.
Nie.
Mm.
A, wraca do sklepu.
Też nie.
O! Nie.
To, to nie wiem, bo nie przedyskutowaliśmy.
Chciałbym przeznaczyć na konkurs dla was, drodzy widzowie.
O, fajne,
O,
Tak.
okej.
super, super.
Więc e, w tym momencie macie okazję, przynajmniej jedna osoba z was ma okazję wygrać w tym odcinku tę kendamę. A co trzeba zrobić? Bardzo proste rzeczy. Przede wszystkim zasubskrybować nasz kanał, dać łapkę w górę, zaobserwować nas na Instagramie, pan Buźka oraz
Kicak Karo?
E, pan Bas?
<laughs> Kuglarstwo.
Kuglarstwo.
Kuglarstwo. Zgadza się? No i najważniejsze, napiszcie w komentarzu, który z tych rekwizytów chcielibyście mieć, które dzisiaj widzieliście i dlaczego. Macie na to równo tydzień do kolejnego odcinka, bo w kolejnym odcinku wybierzemy zwycięzcę, który opisze najfajniejszy rekwizyt, co by z nim zrobił, jaki ma pomysł i wyniki będą w kolejnym odcinku. Także starajcie się, bo ta żółta kendama może być właśnie twoja. No i co? Chyba będziemy się żegnać. To będzie już koniec naszego odcinka.
Ale jeszcze wrócimy do kuglarstwa.
Wrócimy na pewno do kuglarstwa, zresztą wiele razy tu wracamy. Tak nam się podobało. Wiem, że Bas już w tej chwili masz zapisane jakieś kolejne zadania dla nas.
Mam, mam.
Słuchajcie, dawajcie łapki w górę.
To ja zdążę poćwiczyć flower sticky.
Myślę, że już będzie coś innego.
O.
To dawajcie łapki w górę. E, jeżeli będzie ich dużo, to wracamy do kuglarstwa i zrobimy kolejny odcinek, prawdopodobnie już z zupełnie nowymi rekwizytami. No i nie zapomnijcie nas subskrybować. No i jeszcze najważniejsze, jeżeli chcielibyście nabyć takie rekwizyty, chcielibyście poćwiczyć, to zapraszamy Was wszystkich w imieniu Basa na, e, do sklepu Kuglarstwo, które mieści się gdzie?
Warszawa, Aleja Niepodległości sto sześćdziesiąt jeden, tuż przy wyjściu z metro Pole Mokotowskie.
Ale mieści się też w internecie, bo można zajrzeć na stronę internetową i tam, słuchajcie, wszystko jest, nawet filmiki instruktażowe albo takie, y, jak coś działa. Możecie sobie obejrzeć, jak właśnie te wszystkie y, zabawki z kuglarstwa działają.
No są samouczki, tutki, mamy tysiąc pięćset artykułów opisujących y, prze, przeróżne aspekty kuglarstwa, no i mnóstwo, mnóstwo rekwizytów.
Tak. To jest...
A jak chcecie nas zobaczyć i posłuchać, jak opowiadamy o tych rekwizytach, to przyjdźcie koniecznie tu osobiście.
Tak. Ale to jest jedna, jedna z najfajniejszych stron, które widziałam, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Naprawdę.
Także dziękujemy za oglądanie tego
Więc szapoba.
Dziękuję.
odcinka. Do zobaczenia.
Myślałam, że żartujesz, bo tak beznadziejnie to
Nie, nie udawałem.
Jak to?
rzucałeś i myślałam, że, że to robisz specjalnie, żeby wygrała.
Dodać tak jeszcze poświatę taką od ciebie.
Tak, będę miał tutaj takie... Łap.